What's up, homies? WebSon here, a raczej po polsku, co tam u was, ludziska? Tutaj WebSon, to jest League of Legends. Eee, ale nie taki zwykły League of Legends, ponieważ dzisiaj nie będziemy grać, nie będziemy grać normala, nie będziemy grać rankeda, czegokolwiek, arama, dodatkowego trybu na weekend. Dzisiaj zrobimy opening skrzynek. Możecie mówić, wydaje hajs niepotrzebnie i w ogóle, ale jak jest, trzeba go wydać, bo oszczędzanie to nie jest moja mocna strona. Tak się składa. Więc przejdźmy do rzeczy. Chodzi o to, że wczoraj, czyli drugiego sierpnia, bo nie wiem, kiedy to oglądacie, Riot Games wypuściło w LoLu nowe rzeczy różne. Tu mi się prawdopodobnie dokładnie od nowa załaduje sklep. Wypuściło nowy projekt, projekt Zamęt. I co on dodaje? Dodaje trzy nowe skiny. Projekt Katarinę, Ekko i Ashe, z czego Ashe jest legendarnym skinem. Kosztuje tysiąc osiemset dwadzieścia R P. Ja pierniczę. Masakra, ale w każdym razie skiny wyglądają zajebiście. Riot się postarał. Katarina taka sobie trochę bym powiedział, ale Ashe i Ekko naprawdę zajebista robota Riot. E, co nowego dodano jeszcze? Dodano w akcesoriach w sklepie, dodano trzy skrzynki do Hextechu. E, skrzynka Ekko, Ashe i Katariny, z czego każda daje nam jeszcze ikonkę przywoływacza. Mamy za Ashe, za Ekko i za Katarinę. Może ustawmy sobie Ekko, bo fajnie wygląda. Ona na, na serio, Ekko mi się chyba najbardziej podoba z tych skinów, pomimo tego, że Ashka jest legendarna. E, co jeszcze dodano? Dodano, jak widać, nowe ikonki, takie zwykłe, oprócz tych trzech, które tutaj pokazałem, ale jak te są i... Aha, i te skrzynki możecie kupić zarówno za P Z-y, jak i R P-ki, czyli za siedemdziesiąt pięć R P albo za siedemset pięćdziesiąt P Z, chyba tak to było. Nie pamiętam, już je wszystkie kupiłem w każdym razie. E, dodano też zestawy z tymi wszystkimi i dodano ulepszone paczki. Czym są ulepszone paczki? Ulepszone paczki kosztują dwieście dziewięćdziesiąt pięć R P. Nie ma chyba sposobu, żeby je zdobyć z gry, przynajmniej mi się nie wydaje. No i są oczywiście pakiety tam po jedenaście, pięć z dodatkową esencją i można kupować chyba do, nie wiem, czy do ósmego, czy do osiemnastego, do siódmego czy do siedemnastego, jakaś, jakaś taka liczba, nie sprawdzałem tego dokładnie. Można kupić paczkę dziesięciu ulepszonych paczek oraz gemstone'a. Jeśli macie na przykład ileś tam tych gemstone'ów i chcecie hextekową Ani albo coś, możecie sobie po prostu kupić taki zestaw, wiadomo, kosztuje on trzy tysiące R P prawie, bez pięćdziesięciu, ale kupujecie sobie gemstone'a. Także ocencie, czy worth it, czy nie.
Ja stwierdziłem, że i tak w życiu nie uzbieram dziesięciu hextechowych, więc, więc dzisiaj mam dla Was zestawy ulepszenia, gdzie jedna paczka jest darmowa. Także w sumie worth it, bo jednak kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt pięć R P, więc jest taniej. Jest taniej. No, więc bez większego gadania może już przejdźmy do samego warsztatu Hextech. No, trochę biednie. Szósty token Soraki. Best support Eune. Dobra, ale w każdym razie mam dla Was dzisiaj dwadzieścia dwie ulepszone paczki. Paczkę Ashe, Ekko, Katariny i jeszcze mam dwa klucze, więc otworzymy dwie zwykłe skrzynie Hextech. E, także na początek otwórzmy sobie te skrzynki. Popatrzcie w ogóle, jak one zajebiście wyglądają, jak one się zajebiście tak otwierają i to wszystko, każda z nich ma jakby inny kolor. E, Katarina jest taka trochę bardziej różowa od tych zwykłych, ale minimalnie naprawdę kolorystycznie. No i te ma inny znaczek, ma ten symbol projektu, gdy te mają jakby wypełniony, tak trochę inaczej wyglądają, widzicie, te całe otwarcie. No, to co? Przechodzimy do openingu, przechodzimy do openingu. Ogółem w każdej z tych e, pasiek są blueprinty, czyli schematy i rdzenie do wykonywania e, właśnie tych blueprintów. I tam za jakąś określoną ilość to jeszcze, ja wam mówię, nie sprawdzałem, robię to tak na sucho, po prostu kupiłem te paczki i to. Czekałem jeszcze pół godziny, taka historyjka na szybko, czekałem pół godziny, zanim będę mógł to nagrać, bo przyjechali jacyś motocykliści centralnie mi pod chatę i po prostu tak wyły te ich motory, po prostu i po prostu jedzie taki sobie po parkingu jakieś, nie wiem co, znaczy nie motory, tylko skutery, Boże Święty. Dobra, bez zbędnego pitolenia jedziemy. Otwieramy skrzynkę projektu Ashe. O damn, to było dobre, to było dobre. No i dostaniemy rdzeń projektu. Co tam jeszcze dostajemy? Ja sobie trochę podgłośnie. Plan ikony pierwszego uderzenia projektu Ashe. Kiedy wytworzymy sobie tą ikonkę i bę-, i zdobędziemy Project Ash jako skina do gry, wtedy do-, dostaniemy jeszcze dodatkową taką super obwódkę z projektu. Czyli nie będzie to taka normalna aszka, tylko taka aszka z taką zajebistą obwódką. E, jakby ulepszenie do po prostu do, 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 do arta, ale przejdźmy dalej. Dostaniemy jeszcze fragment ulepszonej paczki. Ulepszone paczki można również wykraftować sobie właśnie z ich fragmentów. Bodajże trzy fragmenty na jedną paczkę przypadają. Tak więc po zakupie tych trzech paczek, e, o, mamy ten rdzeń, mamy fragment ulepszonej paczki, wykonał ulepszoną, tak, trzech, czyli tak jak klucz jakby. I te wszystkie skrzynki nowe, które wyszły od projektu, nie wymagają w ogóle kluczy, więc zajebiste. Nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie, ale otwieramy skrzynkę Ekko, rdzeń projektu dostajemy.
Dostajemy ikonę, pier-, pfu, plan ikony pierwszego uderzenia projektu Ekko, no i fragment ulepszonej paczki. Tak więc kiedy kupimy ikonkę Katariny, Ekko i Aszki, dostajemy tak naprawdę darmową ulepszoną paczkę. Otwieramy Katarinę. Bang, tak super jest zrobione. Rdzeń projektu wiadomo. Co tam mamy dalej? Ikona. No i fragment skrzynki. Także co, może teraz sobie sprawdźmy generalnie, jak to tam się kraftowało. O, potrzeba siedem rdzeni, żeby wykraftować sobie ikonkę pierwszego uderzenia i mieć wtedy tą obwódkę. Oczywiście musicie mieć też projekt, tak jak mówiłem. A teraz sprawdźmy kraftowanie ulepszonej paczki. jeden, dwa, trzy, wykuj. Ja, zupełnie jak klucz. Jak klucz, tylko że dostajemy ulepszoną paczkę, nie klucz. No i mamy jeszcze dwadzieścia trzy ulepszone paczki do otwarcia, więc zabierajmy się za otwieranie. Ja, to jeszcze lepiej wygląda. Król Tryndamery, odłamek skórki. Nie ostatnio Tryndą trochę sobie pograłem. Fnatic Karthus. No proszę, jakie skiny. Co jeszcze dwa rdzenie projektu, słuchajcie. Te skrzynki zawierają wiele, wiele więcej rzeczy niż inne. Fnatic Karthus, kurde, jego nie można też kupić. Tak samo jak Branda. Wow, fajne, fajne. W sumie Karthusem dawno nie grałem. Eee, ale o-, ogólnie sp-, spójrzcie to, spójrzcie to. Ta skrzynka versus Hextechowa. Mech. Ale otwórzmy i zobaczmy, jak bardzo różne, jak bardzo dopracowane są te ulepszone skrzynki. Frankenstein Tibbers Ani! Co to jest za opening? Tych skinów nie można kupić. Ja! Ale zajebiście. O kurde, dobra, to otworzę jeszcze jedną, tą zwykłą. O kurde. Riot Blitzcrank, co to jest? Co za skiny? Znaczy nie, żeby były jakieś super, ale dziewięćset siedemdziesiąt pięć, siedemset pięćdziesiąt, dziewięćset siedemdziesiąt pięć, no dobra, są zajebiste. Cholera. Otwórz. A, może będzie coś jeszcze zajebistego. Leśna Ash, mech. Daszkę mamy ametystową. Z burzowego ostrza, nie mam Zeda, ale to jest fajny skin. I dwa rdzenie projektu. Zawsze wypadają dwa rdzenie projektu. Patrzcie, już bym sobie mógł wykraftować jakiś któryś z tych pierwszych uderzeń. Generalnie pewnie Aszki, ale to się jeszcze zobaczy. Otwieramy kolejną skrzynię, mamy ich jeszcze dwadzieścia, ludzie. I mamy Ramusa, odłamek bohatera. No spoko. Co tam jeszcze masz dla mnie? Kennen z bagien, no kurczę, ludzie.
Wow! Znaczy, ja nie mówię, że się jakoś znam na tych skinach, że tak mówię, że są zajebiste. Co jeszcze? I fragment ulepszonej paczki. Może jeszcze jedną otworzymy sobie, jak tak będzie szło. Dobra, fragment Ramusa. I Kennen z bagien. No tych, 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 tych skinów się nie da zdobyć normalnie już. Wow. Wow, wow, wow. Otwieramy dalej. Kurde, ale jestem najarany. Tak, tak się bałem, że będzie coś kijowego. Okej, Draven. Tak się bałem, że będzie to strasznie słabe, a to są dobre naprawdę Lissandra Krwawych Kamieni. I dwa rdzenie projektu. Chyba zawsze są te dwa rdzenie. I Klejnot! Gemstone! Wow, to może jednak skraftuję tą Hextech Ani kiedyś. <laughs> A to teraz się fajnie gra. Fajnie, fajnie. Jak to z kumplami nazywamy, robię rzut hardcorem i się wbijamy. Czyli przyzywam Tibersa, co nie? Heimer. Okej, okej. Dobry champ, bardzo mnie wkurza. Katarina z najwyższego dowództwa. W miarę, w miarę, w miarę. Co tam jeszcze mamy? Dwa rdzenie projektu i to chyba koniec? Koniec. Dobra, przechodzimy do kolejnej. Boom! Ona po prostu eksploduje. Kurde, Tryndamere Viking. Kolejny skin nie do kupienia. Szalony naukowiec Singed. Wow! Dwa rdzenie projektu. Jest dobrze. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Otwieramy dalej. Jeszcze mamy szesnaście plus ta, którą teraz otwieram. Z burzowego ostrza. Już <laughs> drugi taki dzisiaj, super. Świetnie. Nocturne Pustoszyciel. Lol. Ciężko wymówić trochę te skiny już pomału. Rdzeń projektu drugi. Znaczy dwa. Tfu. Ej, dobra, mamy już siedemnaście tych rdzeni projektu. Kurde. Otwieramy kolejną skrzynkę. Ona po prostu ma jakąś taką implozję. Tam w środku widać jakby taki rdzeń. Zombie ryżu! Bęk! Treść mrocznej gwiazdy! Legendarny odłamek! Udeon! Dwa rdzenie projektu. Fuck yeah! Uuu, it feels so fucking good. Ile to kosztuje? Ulepsz do trwałej skórki tysiąc pięćset coś, ja cię. I ryżu. Wow. Wow, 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 wow. No i jeszcze ten gemstone. W sumie będzie, będzie sobie można jeszcze przerolować coś na koniec odcinka. Dobra. Bang. Otwórz. Poszła. Katarina z Walczących Królestw. Nieźle. Nieźle, jest dobrze, zawsze to cycki. Kog'Maw w Królowej. No, nice, nice, nice. Ostatnio jak nas Kog'Maw ścisnął z chłopakami. Po prostu koleś wszedł. Triple kill.
Okej, okej, mamy już dwadzieścia dziewięć tych rdzeni projektów. Może zróbmy sobie przerwę od openingów i może odwalmy sobie ten plan ikony pierwszego projektu. Scal z siedmioma rdzeniami projektu, aby dołączyć do pierwszego uderzenia projekt Ash. Przecież Ekko fajnie wygląda, ale już prędzej jeśli uda mi się zdobyć któregoś z tych skinów na szybko, to będzie Ashka, myślę. Niby Ekko tańszy, ale Ekko nie mam nawet. Sorry, że tak nic nie mówię o Katarinie, ale po prostu Kata tak najmniej mi się podoba z tych skinów, no. Ashka i Ekko super robota. Kata trochę mniej, ale też super. Dobra, scalmy to. Wow, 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 wow. Wow. Wszystkie tak wyglądają? I ten jest zielony i Katy w takim razie będzie różowy. Nice. Wow, ale no i co? I musicie przyznać, Ekko wygląda najlepiej. No Ekko wygląda najlepiej, no bitch please. To się tak zlewa z tłem. Dobra, scal. Wow! Wow, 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 ta animacja. Co to było? Ikona pierwszego uderzenia projektu Ash. Nice. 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 Niech wiedzą, że na bogato jedziemy. Dobra, wracamy do openingu. W takim razie otwieramy skrzynkę kolejną projektową i co tym razem mamy? Strażnik Run Woli. Super, Woli mi się teraz fajnie gra, to wam powiem. Rzezimieszek, Twisted Fate. Okej, Twistedem nie umiem grać, naprawdę. T F-em to nie mój szemp, naprawdę. Nie mój szemp. No halo, nie zjeżdżaj mi tak. Kurczę, fajnie by było mieć te jeszcze dwa fragmenty, no ale z dziewięciu paczkach, no. Może będą, może będą. Bum. Hecarim z prastary Kniei. Fajny skin, fajny skin, ale nie mam Hecarima. Gragas super fan. Nice, ale Gragasem nigdy nie grałem i go nie mam nawet. I twardzenie projektu. Okej. Może jakiś, kurde, skin projektu Riot, please? Cudowna Sivir. I see tits, I'm happy. Nice. Co jeszcze? Arcade Miss Fortune. Epicki odłamek.
Szkoda, że nie mam M F-ki. Ale co poradzić? <clears throat> Co poradzić? Dwa rdzenie projektu, to wszystko wiadomo. Otwieramy dalej. Boom! Wściekły Mundo! Nice, nie grałem Mundo. Jeszcze nie mam. Grałem? Nie wiem. sto pięćdziesiąt pomarańczowej esencji? Okej. No okej. Wolałbym jeszcze jakiegoś skina. Albo fragment ulepszonej paczki! Dokładnie to chciałem powiedzieć! I jeszcze Snowdown dwa tysiące czternaście Poros Shadow Isle. Ikona przywoływacza. Ale że dostałem ją już tak na stałe dodano mi. Wow! Ej, spoko! To nie wiedziałem, że tak na stałe mogą też wypadać te... Okej. Okej, tak się mogę bawić. Fajnie. I jeszcze jeden fragment jakby wypadł, jakby było zajebiście. Riot, please. Jeszcze jeden fragment. Alistar Matar, no kolejny! Kolejny! Zombie Brand! Aż mi słuchawki wyleciały! Wow! Zombie Ryżu, Zombie Brand! Nice! Rdzenie projektu? Fragmencik? Ach. Zombie Brand, ła kurcze. Ła, ła kurcze, ła, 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 ła kurcze, ła kurcze, ła kurcze. Dobra, żeby mi tu nic nie wyświetlało się. Ła, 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 ła kurcze. Mm, coś dobrego. Anivia. A fajny krzem, fa-, fajnie mi się grało, jak była w rotacji. Braum lwie serce. Nie gram Braumem. Sorry, nie umiem. <laughs> Nie umiem. Sorry, dwa rdzenie projektu. Fragment skrzynki, proszę. Nie. Riot, please. Jinx odłamek bohatera, całkiem spoko. S S W Twitch, no proszę. Wardzenie? Ach, zawsze na końcu wypada ten odłamek. I ja tak na końcu czekam, że będzie. Jeszcze jeden. Ej, mam trzy! To znaczy, że w tej paczce chyba jest. Evelynn? Graves najemnik? Nie gram Gravesem. Rdzenie projektu? Fragment ulepszonej paczki. Bang. Widzicie, było widać już tutaj trzy były, a nie dwa, za-, zanim się pokazały wszystkie te rzeczy.
Okej, Galio, odłamek bohatera. Dobra. Galio ostatnio też mnie ścisnął. Niestety. Tristana z wyrzutem rakiet, spoko. No mam Riot Girl, jak pewnie każdy, kto ma Tristanę. Rdzenie dwa projektu. Okej. Przedostatnia skrzynka w takim razie. Otwieramy. Druga od końca, jak, jak u Izaka. Nautilus z otchłani. Okej. Okej. Urwkęcz. <laughs> Kurczę, dobra, fajny skin. Fajny skin, dwa rdzenie projektu. Nic więcej. Nic więcej. Mam czterdzieści dwa rdzenie projektu. Wow, dobra. Halo, Nanoku, zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz się odpiszę komuś. Ale kraftuję ulepszone skrzynki. I otwieramy ostatnią paczkę. Chyba że bo Gemstone'a można... A na Vayne złodziejkę tu już jest jeszcze. Chyba że to zamienimy na skrzynię i klucz. Tak. Zastanawiam się, ludzie, czy zamienić to na skrzynię i klucz. Heksekowej ja ani tak nie zdobędę. Możecie hejtować. Możecie hejtować. Jak chcecie. Jak chcecie. Jak chcecie. Dobra. Ulepszona paczka i hekstekowa będzie na koniec. Ej, cała jakaś taka zlagowana? Co jest? Talia, okej. Ten lag coś wróżył. Ten lag coś wróżył. T P A Nunu. Nice. Rdzeń projektu. I koniec. Ten lag coś znaczył. Ten lag znaczył, że nic super O P. Chociaż ten T P A Nunu siedemset pięćdziesiąt R P ków kosztowo. Dobra. I ostatnia skrzynka. Zwykły hextech. A w środku nie patrzę. Coś dobrego? Napiszcie mi w komentarzu, czy coś dobrego, ok? Da, dam wam chwilę. Coś dobrego, błagam, coś dobrego. Coś super. Żeby to było coś, coś super. Coś fajnego. Akolita Lisy. Eh, może być. Może być, może być. Może być. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. E, co bym tu powymieniał na esencję, a co zrerollował. Przecież bohaterów chyba nie będę wymieniał w ogóle na esencję. Chociaż ile Jinx potrzebuje esencji? trzysta siedemdziesiąt pięć, a za wymianę na esencję dostanę dwieście sześćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta coś. Ramusa na pewno mogę rozmienić jakiegoś na esencję, Dravena dostanę też koło trzystu. Ej, bo chciałbym Jinx, wam powiem. Chciałbym Jinx. Jakbym wymienił tak, jakbym wymienił Talię, tak. Mam trzysta sześćdziesiąt pięć. Potrzebuję jeszcze trzysta dziesięć. trzysta dziesięć. trzysta dziesięć żaden mi nie da, prawda? trzysta dziesięć, trzysta dziesięć. Nie, dobra. Mogę jednego Ramusa.
I, albo oba Ramusy. Czekajcie, sto dziewięćdziesiąt pięć. Aha, zaraz oba Ramusy muszę, no. Tak, pięćset sześćdziesiąt. Ja mi brakuje. Jezus Maria, o, wyższa matematyka. Wymieńmy jeszcze sobie tego Ramuska. Spoko. I ulepszmy Jinx na trwałego bohatera. Boom. Nigdy tego jeszcze nie robiłem w sumie, ulepszania. A całkiem jak wykuwanie. Jinx trwały bohater odblokowano i dodano do konta. Super. Sweet. Tylko że ja, brakuje mi teraz jednego odłamka bohatera na ten, na rerolla. Dobra, zrerollujmy tak. Galio, Evelynn i, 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 i Heimera. Wymień. Okej, co tu mamy? Co tu mamy? Cassiopeia, no dobra. Dobra, nigdy nie grałem w sumie. Także Cassiopeia zawsze okej. Dobra, czekajcie chwilę. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, e, akcja taka, ja sobie to wszystko powymieniam gdzieś na spokojnie, skonsultuję się z ludźmi, którzy lepiej się znają na skinach ode mnie i tak dalej. I sobie to wszystko poogarniam, bo teraz jak miałbym sobie kalkulować to wszystko, co mi się opłaca, co nie, co bym chciał, co nie. Oprócz tego, że chciałbym na pewno wszystkie te skiny, zwłaszcza te legendarne, jak Wolibira, z Reala nawet, why not? Ankę na pewno. Także w tym odcinku, w tym openingu to tyle. Przydałby się jeszcze jeden ułamek bohatera, szczerze. Ale dobra, w tym openingu to tyle. Widzimy się w meczach Lola i innych filmach. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, nie zapomnijcie zostawić komentarza, lajka, czegokolwiek tam. Udostępnijcie znajomym, jaki zajebisty był opening. Powiedzcie, patrzcie, WebSon otworzył tyle skrzynków i mu wypadło tyle zajebistych skinów. No. A tymczasem na razie, trzymajcie się. Yo!